Najlepiej byłoby odczekać minimum 48 godzin po wykonanym zabiegu elektroepilacji. Ale pamiętaj, że impuls prądu jest zawsze dostosowany do partii, na której pracujemy i do struktury włosa, którego chcemy usunąć. Więc jeżeli Twoich włosków było bardzo dużo, czyli były bardzo gęsto ułożone i ich struktura była też bardzo mocna, w związku z powyższym po takim zabiegu skóra będzie zdecydowanie intensywniej podrażniona, będzie wymagała też więcej czasu na powrót do swojej normalnej kondycji. W takim wypadku im dłużej wytrzymasz bez makijażu i dasz skórze pooddychać i się zregenerować, to zdecydowanie lepiej. Natomiast jeżeli Twoich włosków było mniej, albo były bardzo cienkie, albo rozmieszczone gdzieś, jeden tu, drugi tu, to bez przesady z tymi 48 godzinami. Natomiast zawsze pamiętamy, że elektroepilacja to zabieg, w którym przerywamy ciągłość naskórka. W związku z tym, jeżeli nakładasz make-up przy pomocy pędzelka, aplikatora, jakiejś gąbeczki, a nawet paluszków, pamiętaj, żeby były one umyte i zdezynfekowane. Później oczywiście zmywamy nasz makijaż przy pomocy produktów, które będą delikatne, ale dogłębnie oczyszczały naszą skórę. No i oczywiście nie zapominamy na dzień o aplikacji kremu z SPF-em. To takie absolutne must have.